Cześć, witajcie. Dzisiaj opowiem Wam, obejrzymy trochę sobie naszych filmów kilka tygodni temu. Albo nie. Dzisiaj będziemy oceniać youtuberów, znaczy ja youtuberki, które moja siostra mi przygotowała. Pierwszy ogień, moja siostra powiedziała, że idzie Klaudię. To oceniam Klaudię Biebiesz na... Poczekajcie, na 8. 8. Jest tak ładnie, trochę nie. Tak mi się podoba. Teraz będzie zdjęcie pani lampy. Nie mogę znaleźć innego zdjęcia pani lampy, ale wiem, jak wygląda, więc wziąłam byle jakie. I oceniam panią lampę na 7,5. Na co oceniam? Na też 7,5. Poczekajcie. Chwilowo. Aleksji na 4,5. Dobra, musimy kończyć już filmik, więc pa pa!